Jak widzicie, jesteśmy tutaj w stanowisku Mustanga. E, nie wiem, czy mnie słychać, bo tam zagłuszają na scenie, ale mam nadzieję, że tak. Na co warto zwrócić uwagę, Mustangi te pochodzą z lat sześćdziesiątych, sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty ósmy, sześćdziesiąty piąty, w zależności od modelu, który tutaj będziecie widzieli, aż po modele nowoczesne. Ale stary grill Mustanga, który jest mocno trochę do przodu, jest zachowany do dnia dzisiejszego. Na środku znajdziemy tego, ten konie, tego konia, tego Mustanga właśnie u środku. Piękne, piękne, to wszystko jest metalowe, zimne, konkretnie wy, wy, wykonane. Mamy tutaj lampkę z przodu, to jest też taki ciekawy właśnie dodatek na środku tej lampy. Z przodu oczywiście dodatkowa klasyczna lampa mijania. Duży chromowany zderzak, który też jest zimny, metalowy. Maska jest długa, muskularna, choć jak na samochody amerykańskie był to bardzo malutki samochód, dlatego też na naszym rynku europejskim tak dużo ich zostało sprowadzonych, bo najbardziej nadaje się naszego poruszania po drogach w przeciwieństwie do samochodów stricte amerykańskich, które Wam też prezentowałem prędzej tutaj na targach. Z boku, jak widzicie, znajdziemy takie malutkie lustereczko, e, które dosłownie prawie nic nie pokazywało, jest to wbudowane właśnie z boku, e, a z tyłu, jak widać, to oczywiście chromy naokoło szyb, e, z tyłu też znajdziemy wloty powietrza. E, podejdź Maciek do boku. E, tutaj właśnie zwróćcie uwagę na te wloty powietrza, które są w tylnym, w tylnym słupku e, i chromowane obwódki, a tutaj przednia szybka jest uchylana, jak to miało miejsce w starych maluchach. Idąc do tyłu samochodu, zobaczycie malutką, bardzo malutką klapę tylną, e, macie do tyłu. I e, tutaj akurat jest nawet tabliczka, że ten model, przy którym stoimy, to jest sześćdziesiąty szósty rok, Mustang Fastback, cztery przecinek siedem litra, silnik V osiem o mocy dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych. W tamte lata to był naprawdę dobry wynik, biorąc pod uwagę, że on jak na auta amerykańskie był bardzo lekki. E, z tyłu też warto zwrócić uwagę na te tylne lampki, trzy właśnie umiejscowione tutaj na tyle, to jest już taki metalowym, nie żaden plastik, tylko zimny metal, prawdziwy, prawdziwy zderzak metalowy, nie żaden, żadna tandeta, nie żadna, yy, żadne badziewie. Idąc dalej, zwróćcie, zwróćcie uwagę, że mamy kolejny model, to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, e, Mustang e, Conver-, Convertible, czy jakoś tak się doczyta, cztery przecinek siedem litra e, i moc dwieście koni. E, tutaj mamy wersję cabrio, e, mamy stojaki na napoje, mamy automatyczną skrzynię, wnętrze jest naprawdę piękne. E, jest wersja oczywiście cabrio, lusterka już są troszeczkę inne, już są kwadratowe, troszeczkę większe. E, klamka też pięknie tutaj wygląda, jest taka chromowana, metalowa, nie, tutaj przez naciśnięcie guzika się otwierało. E, od dołu dwa wloty powietrza, troszkę inne, nie ma oczywiście wlotów w słupku C, bo słupka C tutaj nie ma, a na przodzie znajdziemy duży chromowany element, właśnie nic nie ma lakierowany, tylko taki chromowany element z przodu. A od przodu się nie różni dużo od swojego e, poprzednika, który przed chwilą pokazywałem. E, tutaj też znajdziemy lampy, które wyglądają tak samo jak w poprzednim modelu, są może troszkę głębiej umiejscowione. Nie ma tej dodatkowej lampy, która jest na grillu. Oczywiście grill też bardzo głęboko wpuszczony do środka. Z przodu też ładny chromowany zderzak. E, tego sobie ominiemy, skupiając się na Mustangach, przechodzimy do Mustanga z dwa tysiące dziesiątego roku, Shelby G T pięćset, pięć przecinek cztery litra i moc sześćset koni mechanicznych. Zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, że mamy tutaj sześćset koni, w poprzednich tych modelach starszych moc była dwieście koni, więc w nowym modelu mamy ponad trzysta, czy w sumie czterysta koni więcej niż w modelach z lat sześćdziesiątych. Auto stało się dużo bardziej nowoczesne, błotniki są dużo bardziej poszerzone, ale zachowała się klasyka, jeżeli chodzi o przód. Tutaj u góry mamy wlot powietrza, tu jest klasyka, czyli też jest ten duży grill. Brakuje tylko tego konika tutaj na środku, którego ja bym sobie dołożył, ale znowu jest oznaczenie tego, tej takiej kobry, tego, tego węża. Tutaj, tutaj właśnie z przodu też robi, robi wrażenie. Lampy są dalej umiejscowione w boku, ale już są podłużne, już nie tak jak w poprzednich modelach okrągłe. No i oczywiście standardowe dwa pasy idące przez całą długość samochodu. Kobrę też znajdziemy tutaj z boku. Tutaj też mamy ten, to oznaczenie tego, tego modelu. Lusterka oczywiście nowoczesne, duże. Tutaj, gdzie kiedyś był wlot powietrza, gdzie były te takie skrzela, to mamy teraz szybkę z tyłu. No a z tyłu znajdziemy duży spoiler właśnie klapy, klapy tylnej. Też zachowane są te trzy lampki, które były, tylko że już jako jedna lampa w całości, ale ten styl klasyki jest. No i oznaczenie Shelby G T pięćset na samym środku. Jak zwrócicie uwagę, mamy tutaj właśnie te lampy, które nawiązują do tych pierwszych modeli, gdzie te trzy lampy były. Tu jest to oznaczenie e, Shelby G T pięćset. Na tyle też mamy napis Shelby. To są cztery wydechy u dołu. Nie wiem, czy mnie przy tej muzyce teraz słychać. Tutaj są właśnie te szczegóły, e, które Wam chciałem pokazać. Właśnie u przodu też jest ten oznaczek tej kobry. No i tutaj są lampy z boku.